Dzień dobry. Patrzcie, jak pięknie dzisiaj. O kurczę. Tu tak się wchodzi, to jest tak ciemno. Jeszcze liście nie opadły wszystkie. Tu już tyle śniegu. I taka cisza jest. No, trzeba robić te karmniki, nie? Już. Dobra, bo jedzie do mnie kurier. Czekam tu na niego i się wyłączę. Patrzcie jeszcze ten świerk jaki. O kurna, no pięknie. Wilki jakieś. Słychać. Pięknie. Witajcie. Pokażę Wam dzisiaj, co, co mi przyszło, co kupiłam do ozdoby, bo jak ja poszłam po tych sklepach połazić, to mi, to, to mi się niedobrze zrobiło. A tutaj suszą mi się do ozdoby i yy, do ozdoby oraz do kompotu. Yy, no, owoce. Wiecie, bo taki yy, wigilijny susz, suszu wigilijnego się robi. Kompot taki, już wam powiem. Co my tu mamy? O, takie choineczki kupiłam do siedemnaście centymetrów, ta, tak? osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A te chyba zaraz choineczki. Nie, te osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a ta sześć złotych. Bo jak zobaczyłam te ceny w sklepie, taką makietę mamy zrobić malutką, wiecie. Yy, Z ozdob-, ozdobną makietę taką. O. Takie fajne choineczki. Wioskę świąteczną na przykład można zrobić. Odczep się. O. Co, kotek, leżysz sobie? Hmm. Tutaj mamy... O, to ozdoby kupię. Myślałam, że będą większe, wiecie? Takie jedno pióro. Glam, świecące. Na święta to musi być takie świecące, aczkolwiek bardzo lubię też naturalne. I będę wykonywała ozdoby z naturalnych, jak najbardziej naturalnych, po kosztach, wiecie, po kosztach po prostu. Zaraz zobaczymy. Gałązka z brokatem, jedna sztuka, czyli to. Złoty osiemdziesiąt dziewięć. Złoty osiemdziesiąt dziewięć. Gałązka z brokatem, dwie sztuki, jedna po złoty siedemdziesiąt dziewięć. O, bo te ceny w sklepie są masakryczne. Masakryczne. E, tutaj do taką choinkę mam. Znaczy to wygląda jak choinka. Wam pokażę, taka drewniana. Bo z uciętych tych drewien tam mam, co przywieźli. I tutaj będzie, tak myślę, że ozdobię to tym. Bombki dwadzieścia cztery sztuki. Hmm. Aha, trzy centymetry to są po, to trzynaście złotych. A tutaj są jeszcze takie bombeczki. Nie wiem, co to za kolor, taki kremowy, kremowy albo stare złoto, takie wyblakłe złoto. Te po piętnaście. Ich jest szesnaście sztuk. W zasadzie to ja mam jeszcze tego sporo, tych ozdób, bo ja się kiedyś tym wszystkim zajmowałam i mam tych wianków, tego wszystkiego to ja jeszcze mam. O, co tu wypadło? Drucik florystyczny. Coś go mało jakoś. Drucik.
trzy osiemdziesiąt dziewięć to opakowanie. trzy osiemdziesiąt dziewięć. I drugi drucik dwanaście złotych. A to dwa opakowania, czyli dobrze. Czyli jedno jest po trzy osiemdziesiąt dziewięć. A gdzie jest mój jeszcze jeden drucik? Złoty jeszcze zamówiłam. Jest. Dwa druciki złote. Razem trzynaście złotych. Słuchajcie, a tu jeszcze taką choineczkę zamówiłam. Jakaś dziwna, co? Ta choineczka. siedem złotych. Ją trzeba rozczapierzyć. Będzie dobra. Na takim czymś. siedem złotych. Świerk. Świerkowa, proszę Państwa, choineczka. No i tak, i będziemy robić. Nie? <laughs> Taka śmieszna. Jeszcze mam, słuchajcie, mam te druciki takie, to się tutaj drucikiem oblepi to, tym drucikiem świetlnym. Będzie świetnie. Ja to lubię takie rzeczy robić. Muszę do tego wrócić koniecznie. I takie, słuchajcie, trzy sopelki mam. Wzięłam na próbę, czy one są fajne, czy nie. O, i jeden mi spadł, ale one się nie biją, bo one są akrylowe. Ładny sopelek. Zaraz po ile ten jeden sopelek? Sopel akrylowy, trzy sztuki, jeden po złoty pięćdziesiąt dziewięć. O, piękne są. Czyli tak. Tak to wygląda. Pochowamy to. I słuchajcie, będziemy robić wieńce adwentowe. Taki nietypowy zrobię. I przeróżne rzeczy inne. No, dobra. Dzięki za oglądanie.